Cześć, witajcie na kolejnym odcinku. A na dziś przygotowałam zdrapki za 55 zł. I tak teraz patrzę, że mi się tutaj kolorystycznie w zielone dużo poszło, bo mam Green Money właśnie. Jedna taka się wyłoniła, płynne złoto, czarna. Do tego Paradiso i wielka pensja bankiera. Ale zaczniemy sobie właśnie od tej Green Money. Za piąteczkę z numerem 46 szukamy wygrywających liczb albo worka. I trzymajcie kciuki, żeby coś tutaj wpadło. Mam tak 6, 11, 16 oraz 9. Takie liczby. A u mnie 36, 28, 8, 13, 35, 29, 23, 7 to blisko, tutaj 31, 19, 12, 4, 17, 33 i 26. No niestety nie udało się tutaj nic. Płynne złoto z numerem mam 19. Troszkę sobie oddalę. Taka twardsza warstwa, także 1, dalej 3, 26, 6 i na końcu 19. No dobra, patrzymy. Gdzie tutaj są te liczby? Tutaj jest coś. Oj, odkryłam właśnie worek i już tutaj kwotę pod workiem 10 zł. Worek nam nie mnoży, ale daje wygraną. Dalej 38, 18, 2 i 5. Na razie tu dalej nic. Teraz 32 nie ma, nie mam 30. 29 nie ma. 37 i tu jest 9. Dziewiątki też nie mam. Teraz 13, 12, 11, 7 to blisko. 24 nie ma.
28, 15, 17, 4 tuż obok i na końcu jest 39. No dobrze, trafił się worek i pod workiem 10 zł odzyskane. Paradiso mam z numerem 9. No i zobaczmy. Tutaj dwa pierwsze to deska i chmura. Tutaj widzę chmurę. Tutaj jest deska. No i to by było na tyle na razie. Teraz słońce i lody. Tutaj lody. Tutaj nie widzę, tutaj widzę słońce. No także na razie po jednym symbolu wpada. Motyl i kostka. Tu jest motyl. Tutaj motyl i kostka. Tutaj kostka. I tutaj jest motyl oraz kostka. No i teraz dalej, gdzie będzie tu? Będzie tu. Tak, tu jest łódź i kotwica. Jest łódź. Tutaj widzę kotwicę. I tu. I tu są jeszcze trzy łódki. Dobrze, teraz parasol, flaming. Jest flaming. Tutaj jest. A tu parasol. Arbuz i kompas. To kolejne dwa symbole. Jest arbuz. Tak, kompas to jest przecież, a nie arbuz. Jejku. Tu jest arbuz. I tutaj. Tu jest jeszcze liść i delfin.
Jest delfin nawet dwa razy i daje nam linię, czyli tutaj już zdrapka wygrana. I jeszcze tutaj liść. Dalej serce i płetwy. Tutaj widzę płetwy. Tutaj nic, a tu jest dwa razy serce. Teraz termometr i okulary. Jest termometr i daje linię. Druga linia 10 zł. Tutaj okulary. Tutaj termometr. I tu są okulary. No dobra, to chyba tyle. Jest krab i fala. I zobaczcie, fala daje kolejną linię. Tu jest krabik. I kolejna linia. Następne 10 zł. Tu jest jeszcze krab. I tu jest 10 zł. Czyli mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. W każdej grze trafiła się linia. Na 5 JJ chyba tak. Także jest 50 zł w tej zdrapce. Super fajnie. Bo to oznacza, że mamy plus, ale jeszcze została wielka pensja bankiera. Mam z numerem 16 zdrapkę. No i patrzymy. Jest pik, a szukamy plik. Dalej tęcza. Może jakiś symbol mnożący, klucz, śliwka, jabłko, garnek albo safe. Ale na plik też się nie obrażę. Zegar, perła. Może przybliżę, bo tutaj są troszkę takie małe te symbole. Biedronka, chmura, parasol i ananas, narty, cytryna, dalej muszla i podkowa. Tutaj nie ma.
Są diamenty i trefl, karo i kończyna. No, jeszcze kilka szans. Wiśnie, teleskop, słońce, kwiat, świnka i ostatnia szansa to gwiazda. A w bonusie są kości, także niestety. Czarna perła, wielka pensja, matko, co ja z tą czarną perłą. Wielka pensja bankiera jest przegrana. Gdzieś kontrolne bym chciała znaleźć. Tutaj jest H, H i D. Także w tej zdrapce się nie udało. Do tego Green Money też jest przegrana, ale mamy też tutaj fajne wygrane, bo Paradiso z numerem 9, może troszkę oddalę, z numerem 9 daje 50 zł. 5 linii po 10 zł się trafiło. Tu jest jedna, druga, trzecia, czwarta oraz piąta. I do tego 10 zł pod workiem w płynnym złoto. Także na 55, 60 zł jest wygrane. Mały plusik, ale zawsze cieszy. Bardzo Wam dziękuję za wszystkie subskrypcje, za komentarze i zapraszam na kolejne odcinki. Pa!